Uff, prawie mnie złapała. Na werandzie nie da się ukryć. Na basenie na pewno nikt nie będzie mnie zaczepiał.
Ej, Leo, musisz wyczyścić basen!
Nie mam czasu, żeby wykonać wszystkie twoje zadania.
No to znajdź swoją przyjaciółkę i zachęć ją do pomocy.
Ojej, muszę stąd uciekać.
Ta Amelka zdrajczyni. Trzeba było uciekać z nią.
Szkoda Leo, ale sam postanowił zostać. Chwila, chyba wiem, gdzie się ukryć. Jeśli się postaram, mogę tu stworzyć całkiem fajny pokój gier. Tak, tą ścianę można obniżyć tak. Tak. I co? Opa? Torebka? Z rzeczami. Zobaczymy, co jest w środku. O! Moje stare Nintendo. Jeśli znajdę ładowarkę, to mogę pograć. Dobra, co jeszcze? Czekolada. Przeterminowana, lepiej nie jeść.
Zamiataj porządnie i nie zapomnij o zamiataniu wokół samochodu.
Tak, wiem.
Leo tu idzie, muszę się ukryć. Gdzie to jest?
Hej, ktoś zgubił czekoladę. Nie rozpuściła się, to znaczy, że leży tu od niedawna. Amelka, gdzie jesteś? Wyłaź!
Jeśli Leo mnie zobaczy, to niesie Kitty.
O, posprzątałeś już podwórko?
Tak, teraz chcę odpocząć.
Żadnego odpoczynku, w kuchni czeka na ciebie góra naczyń.
Jak długo to będzie trwać?
Nie trzeba było wrzucać brudnych naczyń do zlewu. A co to jest?